Witamy wszystkich serdecznie. Spotkałem się tutaj z Patrycją Biedrzycką, aby odpowiedzieć na Wasze najczęściej zadawane pytania na Instagramie, na moim profilu, na 57rent.pl i postaramy się wytłumaczyć wszystkie niejasności. Także Patrycja, co Cię interesuje w wypożyczalni?
Jaki jest koszt wynajmu samochodu?
Koszt wynajmu różni się od klasy pojazdu. Ceny zaczynają się od 57 zł, a szczegółowy cennik znajduje się na stronie internetowej bądź na Facebooku.
Czy rozliczenie za wynajem jest pobierane z góry czy po zdaniu auta?
Płatność za wynajem auta jest pobierana z góry.
Jaka jest wysokość kaucji?
Wysokość kaucji jest zależna od segmentu pojazdu, zaczyna się od 500 zł.
Jaki jest limit kilometrów?
W zależności od pojazdu jest to pomiędzy 200 a 500 km na dobę.
A co się stanie, kiedy go przekroczę?
Wtedy jest naliczana dodatkowa opłata 30 groszy za każdy kilometr.
Jakie jest ubezpieczenie?
Auta są w pełni ubezpieczone, posiadają pakiet OC, AC i NNW.
W jakich godzinach jesteście otwarci?
Od poniedziałku do piątku w godzinach 9-17 i w soboty od 9 do 15.
A jeśli chciałabym wypożyczyć auto poza godzinami pracy?
Oczywiście nie ma z tym problemu, jest dopłata 40 zł.
Czy jest możliwość podstawienia auta do klienta?
Oczywiście mamy taką możliwość.
A jaki jest koszt?
Koszt wynosi 40 zł na terenie miasta, poza miastem jest to sprawa indywidualna.
Czy macie auto tylko luksusowe?
Nie, nasza oferta składa się z każdej klasy aut.
A powiedz mi, niektórzy klienci pytają, czy paliwo jest po stronie wypożyczalni, czy po stronie klienta.
Od razu mogę powiedzieć, że paliwo jest po stronie klienta, w cenę wynajmu wchodzi tylko auto.
Gdzie mieści się wasza siedziba?
W Łodzi znajdujemy się w dwóch miejscach, na łódzkim lotnisku oraz na Alei Włókniarzy 191.
A inne miasta?
Na chwilę obecną działamy także w Warszawie.
No dobrze, jeśli chciałabym, żebyście podstawili mi auto w inną lokalizację.
Wtedy cena oraz miejsce jest ustalane indywidualnie z klientem.
Co jeżeli spóźnię się z oddaniem auta?
Wtedy naliczana jest kolejna doba za wypożyczenie, chyba że poinformujesz nas o takim spóźnieniu z przyczyn niezależnych od Ciebie.
A co jeśli będę miała kolizję nie ze swojej winy?
Przede wszystkim trzeba wezwać policję, a wobec wypożyczalni nie ponosisz żadnych kosztów.
No dobrze, w takim razie ostatnie pytanie. Gdzie mogę znaleźć wasz regulamin?
Regulamin znajduje się na stronie internetowej 57rent.pl w zakładce regulamin oraz na Facebooku. I to wszystkie na dzisiaj pytania. Mam nadzieję, że rozwialiśmy Wasze wątpliwości co do wypożyczenia samochodu. Zachęcam do zapoznania się z ofertą 57rent.pl oraz pisanie na Instagramie dodatkowych pytań, które nie znalazły się w dzisiejszym wywiadzie.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy.